Dzisiaj mija 10 lat od tego momentu, kiedy ostatni raz zgodziłem się na bardzo, ale to cholernie bardzo zgniły kompromis i ja wiem, że na moich social mediach nie mówię często o swoich prywatnych sprawach, ale dzisiaj, ze względu, że są moje urodziny, tak, 27 września to jest od wielu lat najgorszy dzień w roku, jaki może być. I nie dlatego, że uświadamiam sobie, że jest mi coraz bliżej do końca mojej bytności na tym świecie, ale dlatego, że przez wiele lat, kiedyś, jeszcze w Polsce, urodziny były dniem nie dla mnie. Urodziny były dniem dla tych wszystkich ludzi, którzy byli wokół mnie. W momencie, kiedy moja firma upadała, kiedy ja leżałem na kolanach i prosiłem, błagałem o pomoc, wtedy nikt się nie pojawił, tak jak te cholerne muchy teraz. Wtedy nikt nie zadzwonił i nie powiedział: Seba, potrzebujesz pomocy, Seba, potrzebujesz pracy, potrzebujesz kurwa pieniędzy, czegokolwiek. Nie, oni wszyscy wtedy rzucili się jak sępy na padlinę. Ten wziął to, ten ukradł tamto, tamten zabrał tamto, tamten doniósł. Była to rzeź niewiniątek. I nie to, że ja byłem niewinny, żeby była jasność. Ale 10 lat temu, właśnie 27 września, miałem ostatnią imprezę urodzinową, gdzie byłem otoczony ludźmi tak nieszczerymi i tak zawistnymi, że przez następne 10 lat moje urodziny były zawsze powodem dla mnie do cierpienia. Dzisiaj muszę wam powiedzieć uczciwie, tym wszystkim, którzy rozdrapywali, tym wszystkim, którzy zabierali, walcie się. Dzisiaj ja jestem szczęśliwy, dzisiaj ja mam wspaniałych ludzi wokół siebie, dzisiaj ja dzięki temu wszystkiemu, co wokół mnie się kiedyś stało, wiem, kto był perfidną, oszukańczą mordą, a kto był nawet nie przyjacielem, ale kto był chociaż kolegą. Dzisiaj jestem szczęśliwy w miejscu, w którym jestem, z kobietą, z którą jestem i wiem, że możecie tego nie rozumieć, ale tak po prostu już jest, że czasami to, co cię nie zabije, to cię po prostu wzmocni.